Słyszę ostatnio, że piosenkarze, naukowcy, sportowcy czy aktorzy nie powinni się w ogóle wypowiadać na tematy polityczne. No i faktycznie ostatnio coraz więcej jest takich wypowiedzi, że właśnie tacy, nazwijmy to ogólnie, celebryci chcą ustawiać nam życie, chcą mówić, jak żyć, a co więcej chcą mówić, kto Polskę urządzać powinien, a kto nie. Ja osobiście jestem absolutną orędowniczką wszelkiej wolności słowa i uważam, że mówić powinni. Tyle, że sami sobie powinni przed takimi wypowiedziami zadać pytanie, czy warto.
Spróbuj nowości S F D. Kreatyna Allnutrition w musujących tabletkach. Na siłowni, w domu, zawsze z tobą.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
S T S Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Cechini Muszyna. Naturalny magnez i wapń. Pij najlepsze minerały.
Zero kompromisów, tylko zdrowsze i bielsze zęby. Stopa White On. Po prostu.
Poprzedni materiał o przemyśle pogardy nagrywałam wściekła, bez dwóch zdań. Ten nagrywam smutna, dlatego że to, co jest punktem wyjścia, to jest coś, o czym właściwie nie można milczeć, bo zostało powiedziane zbyt głośno, a brzmiało tak.
Ale jeżeli y, y, dochodzimy do punktu, gdzie, no znowu nazwijmy małe miasteczka, czy wieś, czy małe, czy małe miejscowości decydują mi o tym, czy moja żona, czy moje dziecko będzie miało tak, kobieta będzie miała takie czy takie reguły, to sorry, ale nie zgodzę się z tym. I trzeba interweniować. No nie możemy na to sobie pozwolić.
Marcin Gortat w niedalekiej przeszłości robił naprawdę świetne rzeczy. Jego Polish Heritage Night, którą sama kilkukrotnie nagrywałam w Stanach Zjednoczonych, to była inicjatywa naprawdę fajna, która tym najważniejszym, można powiedzieć, najbardziej znanym Amerykanom przybliżała polskie dziedzictwo. To było połączenie kultury, sportu, wszystkiego tak naprawdę, co można powiedzieć, że w polskiej w ogóle historii jest najlepsze. Były też przecież obozy dla dzieciaków, gdzie na koszykarskie parkiety choćby czarodziei z Waszyngtonu mogły przyjechać dzieci właściwie z każdej miejscowości w Polsce, nauczyć się czegoś, nauczyć się grać w koszykówkę, spędzić trochę czasu z, w fajnym miejscu z fajnymi ludźmi. No i oczywiście cała ta inicjatywa wspierająca weteranów. To były naprawdę inicjatywy, które totalnie warto było wspierać. No a teraz Marcin Gortat mówi o tym, że wieś mu nie będzie ustawiać życia, bo, bo to są ludzie z małych miejscowości, więc co oni o, o tym wszystkim mogą wiedzieć.
I prawdę mówiąc, jest mi smutno. No ale okej, ja też w sumie wolałabym, żeby władzę mojego kraju wybierali ludzie, którzy chociaż przynajmniej podstawową historię tego kraju znają.
Chrzest Polski, który rok?
Nie mam pojęcia. Nie, nie odpowiem ci teraz na to. Nie, naprawdę.
Naprawdę?
A jeśli nie znają, to może chociaż tacy, którzy mają naprawdę analityczne, matematyczne umysły.
Ile jest siedem razy dziewięć?
siedem razy dziewięć?
Tak?
O Jezus Maryja.
No ale jest jak jest. I na tym właśnie polega demokracja, że prawa wyborcze mają wszyscy polscy obywatele, niezależnie od tego, gdzie mieszkają, nawet ci mieszkający w Orlando, niezależnie od tego, jakie mają wykształcenie czy jaką wiedzę. Na tym polega demokracja, Marcin. Jednak ta wypowiedź niesie się po sieci już od kilku dni, bo podejście polskiego młota do ludzi z mniejszych miejscowości niż Orlando, no, komentowane jest na milion sposobów. Mi osobiście najbardziej chyba spodobało się to. To bowiem oddaje całość sytuacji. No i tak, jest mi z tego powodu przykro. Naprawdę przykro, bo choć wydaje mi się, że te kilka ostatnich wypowiedzi Marcinowi Gortatowi tego, co zrobił dla polskiego sportu i jego sportowych sukcesów, nie odbierze, to może mu te kilka ostatnich wypowiedzi odebrać coś znacznie bardziej długotrwałego, można powiedzieć, czyli zaufanie społeczne, które budował przez takie choćby akcje jak Polish Heritage Night, czy inne, o których już mówiłam. No ale mówić mu nikt nie zabroni. Na tym też polega demokracja. No ale osób, które koniecznie muszą wyrazić głośno swoją pogardę, czy nienawiść, czy w ogóle inne polityczne poglądy, jest znacznie więcej. Jest to taki, można powiedzieć, amerykański styl. Widzieliśmy to w kampanii wyborczej, gdzie startował Donald Trump i Kamala Harris. No cóż, celebryci postanowili rozmawiać nie tylko o sztuce, sporcie, czy e, nie wiem, literaturze, czy muzyce. Postanowili głośno mówić o swoich poglądach politycznych.
I'm gonna say one thing. Fuck Trump.
No i tam też wydaje mi się, że odniosło to zupełnie odwrotny od zamierzonego skutek. No ale polscy aktorzy oczywiście nie mogą pozostawać w tyle. No i to już od wielu lat, a w tej kategorii wydaje mi się, że palmę pierwszeństwa, ten skan na pewno, dzierży Krystyna Janda. Jak wejdziemy na jej profil facebookowy, to jest to tak naprawdę studium politycznego szaleństwa pomieszanego ze sztuką. Bo zdjęć pani Krystyny z teatru, czy w ogóle z teatru pani Krystyny, jest tam mniej więcej tyle samo, co zdjęć Donalda Tuska i Romana Giertycha. Są tam też oczywiście podawane różne posty, głównie te polityczne.
I czytanie ich może sprawić taką masochistyczną przyjemność. Jeden z nich jakby szczególnie mi się spodobał, jest to taki post jednoczący. Nazywa się Edukacja albo mrok. Mm, ale trzeba zrozumieć, czego boi się pięćdziesiąt jeden procent ludzi w Polsce, co im wtłoczono do głów oraz w co stracili wiarę. Wiadomo, trzeba to wytłumaczyć. Pół Polski nadal wierzy w wolną, kulturalną, demokratyczną Rzeczpospolitą. Ta druga połowa, jak rozumiem, nie wierzy. To są wspaniali ludzie. Jest to żywa tkanka nowoczesnej Polski i ci ludzie zasługują na to, byśmy, byście ani przez chwilę nie zawahali się. Panowie, nie ma czasu na rozpacz. Nadal macie priorytety. No i tutaj oczywiście występują priorytety. E, natychmiast nawiążcie kontakt, pisze pani, właściwie to nie pani Krystyna, ale ona udostępnia. Natychmiast nawiążcie kontakt z uniwersytetami, naukowcami, nauczycielami, lekarzami, aktorami, reżyserami, dziennikarzami, pisarzami, artystami, muzykami, sportowcami, noblistami i poproście ich o pomoc w edukacji społecznej. Zadziała edukacja, bo ona działa zawsze. Trzeba zebrać Radę Mędrców. Zbierzcie najmądrzejszych ludzi w tym kraju i poproś-, poproście ich, żeby wymyślili strategię odbudowy zaufania. Wierzę, że zrobiliście wszystko, co możliwe. Teraz czas poprosić o pomoc i zaangażować inteligencję do działania. Bla, bla, bla. Trzeba zmienić kierunek wektora i zacząć łączyć Polaków. Rany. To jest naprawdę bardzo dobre. No ja uważam, że jeżeli wezwiemy Radę Mędrców i całą inteligencję w końcu, to być może coś z tego łączenia będzie. Tylko żebyśmy pozostawili tych głupków, żeby nie było tutaj jakiegoś, nie wiem, mieszania się głupich z mądrymi, bo to zupełnie bez sensu. No ale w ogóle pani Krystyna już od kilku lat tak waha się między wolą edukacji poprzez Radę Mędrców, a płakaniem nad głupotą społeczeństwa. No ale jest aktorką wybitną, w związku z czym warto jej posłuchać. Tego zresztą słuchamy już od lat.
Mam medal Człowieka Wolności, mam medal Karola Wielkiego za pomoc w zjednoczeniu Europy, jeśli chodzi o, w, w dziedzinie kultura. Ja się czuję, jakby ktoś na mnie srał po prostu cały czas.
Wybitne postacie polskiej kultury zazwyczaj właśnie wypowiadają się w taki kulturalny sposób. Ten język gdzieś tam jest podobny wśród tych najwybitniejszych polskich aktorów.
Żadnych dialogów chrześcijańskich, żadnego tam, wiesz, rozumienia, debaty, prawda, porozumienia. Nie, kurwa.
To oczywiście trwa tak dłużej. Pewnie większość z Was już tę wypowiedź słyszała. Myślę, że tyle wystarczy, żeby zobaczyć, jakie poglądy chciałby, żeby wszyscy mieli Andrzej Seweryn, też aktor oczywiście wybitny. Swoją drogą kiedyś mąż Krystyny Jandy. No i nie wiem, co ich poróżniło, ale zaryzykuję stwierdzenie, że na pewno nie była to polityka i podejście do niej, no ani pewnie nie sztuka.
W tym pokoleniu tych wybitnych aktorów oczywiście jest więcej osób, które chciałyby powiedzieć nam, maluczkim, jak trzeba żyć.
Drodzy wyborcy wszystkich opcji, spójrzmy jeszcze na to z innej strony. Gdy dziesięć lat temu pisowski kandydat Andrzej Duda wygrał wybory, pierwszym politykiem międzynarodowym, który złożył gratulacje, był Władimir Putin. W tej chwili, jeśli wygra Nawrocki, radość na Kremlu będzie jeszcze wielokrotnie większa, ponieważ jeszcze bardziej skompromituje nasz kraj. Jeśli chcecie tego, to głosujcie na Nawrockiego. Dla mnie i dla wszystkich, moim zdaniem, mądrych patriotów polskich, kandydatem jedynym jest Rafał Trzaskowski.
Swoją drogą ciekawe, że ci wielcy ludzie estrady zawsze mają taką potrzebę, żeby powiedzieć, kto jest prawdziwym Polakiem, a kto nie. Zresztą to jest taki argument, który strona, która lubi się nazywać stroną demokratyczną, używa w stronę strony, która chyba woli się nazywać stroną patriotyczną. No więc strona liberalna, nazwijmy to, żeby wszyscy wiedzieli, o co chodzi, uważa, że ta prawa strona mm, zabiera im bycie Polakiem i nazywa ich nieprawdziwymi Polakami, Niemcami i tak dalej. No i tutaj akurat może potwierdzić to Jan Pietrzak.
Te wypowiedzi były tak histeryczne, tak emocjonalne i tak bzdurne w gruncie rzeczy, że on nawet zapomniał języka polskiego. Plątało mu się wszystko, byle tylko opluć kandydata, kandydata prawdziwych Polaków. Więc to, to jest groteskowa postać.
Tutaj akurat kontekst był taki, że Jan Pietrzak mówił o prawdziwych Polakach w kontekście ostatniego przedwyborczego wywiadu Donalda Tuska. No ale przykładów akurat z tego artysty jest znacznie więcej. Poprosiłam nawet was, internautów, o pomoc, żebyście mi powiedzieli, co was najbardziej, które takie wypowiedzi was najbardziej zdenerwowały, czy w jakiś sposób poczuliście się dotknięci. No i nazwisko Jana Pietrzaka pojawiało się dość często. A chyba najmocniejsza z takich wypowiedzi to było wtedy, kiedy lata temu nazwał wyborców Bronisława Komorowskiego gnidami i wszami. Z tej prawej strony mamy Jana Pawlickiego, scenarzystę, który pisze o tym, że ludzie przestali się bać tej elitarnej hołoty. Co też jest dosyć ciekawe, bo pierwsza strona mówi o sobie per elita, druga o tej pierwszej mówi elitarna hołota, czyli w zasadzie gdzieś tam się zgadza, ale nie do końca może jest to superkulturalne. Ale skoro mówimy o, ludzi, o ludziach, którzy walczą piórem, no to liberalna strona ma swoją Olgę Tokarczuk, która twierdzi, że jej książki są zbyt mądre, żeby trafiały na wieś pod strzechy. No a z kolei prawa strona ma Jacka Piekarę, który no ostatnio na przykład napisał tak. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku byli tacy Polacy, którzy cieszyli się, że Armia Czerwona zwyciężyła Polskę i zbliża się do Warszawy. Ten sam cywilizacyjny pień, jak, którzy dziś, jak ci, którzy dziś głosowali na Trzaskowskiego. Problem jednak w tym, że wtedy tych odszczepieńców była garstka, a teraz to około pięćdziesiąt procent. No i to są pisarze właśnie. No dobra, no to może w takim razie piosenkarze są bardziej wstrzemięźliwi w słowach i nie wiem, piszą muzykę, która wyraża ich myśli, a nie muszą koniecznie mówić, nie wiem, śpiewają może? Ale też nie do końca. W tym nowym pokoleniu oczywiście teraz idolem liberalnej, nazwijmy, strony jest Krzysztof Zalewski, o którym mówi się, że ten to potrafi wyrazić myśli nas wszystkich.
No i wypadałoby, żebym jako autor roku coś powiedział autorskiego, to może powiem tak. Ci, co tak mówią, chyba mają rację. Pięć gwiazdek, trzy gwiazdki i Konfederację. Trzymajcie się.
No a w tym starszym pokoleniu jest oczywiście między innymi Maciej Maleńczuk, którego pokazywaliśmy już tak wiele razy, że już nie będę tego powtarzać, no ale jest też na przykład Zbigniew Hołdys, który zna się na muzyce, wiadomo, no i od gustu muzycznego uzależnia powagę kandydata na prezydenta.
Ta subkultura piłkarska, kib- kibolska, to jest coś, co słucha rapu. Oni nie słuchają Kasi Nosowskiej jako artystki wyjątkowej. Oni lubią rymowanki z bluzgiem, z seksem, z tym, że ktoś gdzieś coś wciągnął nosem.
Tu oczywiście możemy pozdrowić Tedego i Wuwunia. Zajmijcie się czymś porządnym, elitarnym, jeżeli w ogóle chcecie się wypowiadać na jakikolwiek temat, a najlepiej tego nie róbcie, ale to już akurat moja dobra rada. No dobrze, no to w takim razie profesorowie. No bo któż jak nie ta Rada Mędrców? No któż w tej Radzie Mędrców miałby być jak nie profesorowie? Wracając do mojej prośby do internautów, żeby dali jakieś przykłady czegoś, co ich oburzyło, był przykład profesora Andrzeja Zybertowicza.
Te wyniki pokazują, że około czterdzieści procent głosujących wypisało się z polskości. To są ludzie, dla których zakorzenienie w historii polskiej, którzy nie szukają swojego własnego źródła tożsamości, poczucia wartości w Polsce. I jak dodamy do tego niegłosujących, oczywiście to nie można wszystkich do tego zaliczyć, ale mamy poważny problem.
Okej, no więc postanowiłam dołożyć do zestawienia profesorów.
Tyle, że prawa strona ma swojego profesora Zybertowicza, lewa strona ma cały wianuszek, który mogłabym wymieniać, ale zostawię, nie wiem, dwoje chyba do tego, na potrzeby tego felietonu. Jeden to jest już ulubiony przez naszych widzów profesor Markowski, który nie potrafi przestać mówić i mniej więcej mówi tak.
Ja nigdy nie zostałem poinformowany, że całe swoje życie tu na ramieniu będę miał rolnika, któremu będę musiał zapewnić emeryturę. Ja miałem tutaj też górnika i hutnika do niedawna i też mi się to nie podobało. I wie pani, tak już całkiem znowuż w pierwszej osobie, nigdy żaden rolnik do mnie nie przyszedł, nie powiedział: panie Radku, ja panu tak dziękuję, że pan się do tej mojej emerytury tak e, dokłada. I wie pani, w tych kategoriach trzeba patrzeć, kto tu pracuje, gdzie idą transfery i kto kogo utrzymuje. Bo
No i dodaję też świeżutką profesor Magdalenę Środę.
Ja mam wrażenie, że ten nurt społeczeństwa, który pewno można kojarzyć z tradycjonalizmem, on jednocześnie jest bardzo antyelitarny. I być może, być może to też jest ten element, prawda? Wy, intelektualiści, wasze argumenty, wasze rozumowania, wasze studia, a my tu prości ludzie, którzy mieszkamy gdzieś na Podhalu i my mamy tylko Matkę Boską, naszego księdza i internet w domu.
Jako osoba, która wychowywała się na Podhalu, muszę powiedzieć, że nie, pani profesor, tam jest więcej niż kościół i internet. Naprawdę. Można pojechać, przekonać się samemu. No ale cóż, profesorowie nie uznają, że milczenie jest złotem, albo może w ogóle złota nie cenią, więc mówią. A teraz pokażę wam coś, co młodsi widzowie uznają pewnie za wytwór sztucznej inteligencji, a starsi powiedzą tak, kiedyś to były czasy, a teraz to nie ma czasów. To będzie fragment dość popularnego programu publicystycznego sprzed piętnastu lat, który ukazał się zaraz po tym, jak utworzył się Komitet Honorowy Poparcia Bronisława Komorowskiego. No i podczas takiej uroczystości, gdzie ten komitet był powoływany, padły skandaliczne, jak na ówczesne czasy, słowa, że Polska jest w stanie wojny domowej. Oczywiście słów było więcej, ale posłuchajcie, jak to było kiedyś.
Widziałem wybrane fragmenty właśnie przed chwilą.
No i te fragmenty wystarczą, żeby ocenić.
Coś tam było dosyć, dosyć pojechali moi znajomi dosyć jakiś ostrymi, ale to jest nic wobec tego.
Ale do, do, dosyć za bardzo?
Bo ja wiem. No, tak. Nie, nie byłem zgorszony, tym nie byłem. Z tego, co widziałem.
Nie, ale tak zupełnie poważnie. No bo jeśli, jeśli często pod adresem PiSu padały zarzuty, że są agresywni, nietolerancyjni, yy, że dzielą, a nie łączą, to czy bardzo poważani, fantastyczni ludzie mogą jednocześnie Stawiać komukolwiek zarzut, że on jest kawalerem, że ma kota albo jest psychopatą, no nie, nie, nie powinni.
Bo nie widziałem. Agresywni to. To. Uh-huh. To nie, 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 nie.
A pan Jerzy Zelnik, co pan myślał, jak pan słyszał?
Nie powinni.
Nie powinni. A dlaczego pan popiera?
Nie, wie pan, to takie było troszeczkę takie jakieś rodzinne spotkanie pełne emocji i tam niestety jakiegoś taktu, umiaru zabrakło, bo do tego namawiała ta strona, a niestety nie umie dochować przyrzeczeń.
Proszę powiedzieć, niech pan...
Gdzie skręciliśmy w tej ewolucji narodu nie tak przez te piętnaście lat? W tamtych czasach ta dyskusja mogła się wydawać nawet ostra, ale to był moment, kiedy Tomasz Lis twierdził, że ci wspaniali ludzie z tej elity nie powinni się wyrażać w taki sposób i naśmiewać się z tego, że ktoś jest kawalerem czy ma kota. Daniel Olbrychski mówi, no pojechaliśmy trochę za mocno. <laughs> Zbigniew Hołdys mu przytakuje, a Jerzy Zelnik najostrzejsze co mówi to, że druga strona nie potrafi dochować przyrzeczeń. Co się z nami stało przez te piętnaście lat? U samego Jerzego Zelnika akurat po okresie politycznej burzy i naporu wrócił czas refleksji i to jest jego wypowiedź z teraz, z tego roku.
Oczywiście no, życzę Polsce jak najlepiej, bo to jest mój ukochany kraj, ale niezależnie od tego, kto rządzi, no życzę każdemu rządowi, żeby robił to jak najlepiej dla dobra nas tutaj wszystkich.
Ale chciałabym zakończyć jeszcze jednym takim pozytywnym przykładem, żeby się skończyło sympatycznie, bo naprawdę nie wszyscy aktorzy, piosenkarze czy sportowcy czują taką wewnętrzną potrzebę, by być kompasem moralnym w absolutnie każdej dziedzinie życia absolutnie wszystkich ludzi. Nie wszyscy i paradoksalnie to właśnie oni tym kompasem często zostają. Dlatego zostawię was z wypowiedzią jednego z, chyba zaryzykuję stwierdzenie, najlepszych piłkarzy w polskiej historii, który święci triumfy z Barceloną, ale niestety w polskiej reprezentacji już go nie zobaczymy. Ale warto go posłuchać.
A ty wiesz, czym jest dobro?
Ja wiem, czym na pewno, czym, czym, czym jest zło.
Czym jest dobro?
W sensie politycznym też.
Ja, ja... Okej, okej, rozumiem, rozumiem to, co ty mówisz, ale ja nie chciałbym, żeby ktokolwiek posłuchał mnie, bez względu na to, jak byłbym przekonany o swoich poglądach politycznych, mnie, piłkarza, żeby oddał jakiś głos na danego kandydata, na daną partię polityczną, bo Szczęsny tak napisał, bo to jest słabe.
Mhm.
To znaczy, miej swoje poglądy i głosuj.
Mhm.
Spróbuj nowości S F D. Kreatyna Allnutrition w musujących tabletkach. Na siłowni, w domu, zawsze z tobą.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Bonuseria. Zgarnij nawet tysiąc złotych. Tylko w S T S.
Cechini Muszyna. Naturalny magnez i wapń. Pij najlepsze minerały.
Zero kompromisów, tylko zdrowsze i bielsze zęby. Stopa White On. Po prostu.